Cześć, dzisiaj chciałbym przedstawić mojego węża zbożowego, który się wije i nie chce się pokazać do kamery. Niestety. Chodź tu, chodź tu. Nie wiem jeszcze, <laughs> jak go nazwać. To ma taki pojemnik z trocinami. Miskę wyjąłem, tu jest, nie wiem, czy ją widać. Taka plastikowa, biała. Niestety muszę ją wymienić, bo jest zagiętka. I woda się rozlewa niekiedy, jak wąż coś tam robi. Są to przyjazne bardzo węże. Nie gryzą, jak sami widzicie. Tylko się obwija wokół palca. Od dołu wygląda tak. No a od góry to widać wszystko. Ciekawe, czy to jest samiczka, czy samiec. Muszę się dowiedzieć. Ale na razie jest za mała. Za mały wąż. Ogólnie ogrzewam go. To ma w tym pojemniku 27 stopni około. Tam punktowo ma około, nie wiem, 31 w jednym rogu, bo ogrzewam tą żarówką od góry pojemnika. Ogólnie, o, penseta. Ogólnie takie coś. To jest taka przykrywka i nad tym jest taka lampka i mu to świeci. Pojemnik za duży nie jest, ale na taką zbożóweczkę małą starczy. O, ogólnie polecam wszystkim początkującym hodowcom. Nie sprawia ona żadnego problemu. Poza tym, że trzeba ją karmić oseskami. Oczywiście mrożonymi, bo żywego pokarmu nie polecam podawać. Może zagryźć węża, choć nie wiem, jak taka oseska. Taka oseska też jest ślepa, więc może i nie, ale ja wolę nie ryzykować i łatwiej dostępne są mrożone. Też jeśli chcielibyście takiego węża sobie sprawić, to trzeba by poinformować mamę, tatę, rodzinę najbliższą, tych, z którymi mieszkacie, ponieważ nie każdemu może się to spodobać, że taka zbożówka je myszki, szczury, jak będzie dorosła, no ale na razie to są oseski i na przykład taka mama robiąca rosół wyciąga kurczaka z zamrażalki zamrożonego, a tu myszka, <laughs> no i co wtedy? No i wtedy mamy problem, a mama wcześniej nie wiedziała o tym. Dlatego ja proponuję poinformować rodziców o takim czymś. Tak jak mówiłem, jest to bardzo spokojne zwierzę, zamieszkujące Amerykę, tam obok Florydy, O, co się tak wijesz, dziko. <laughs> Bardzo ona jest fajna w dotyku. No to tak, o czym ja mówiłem? Aha, o zamieszkaniu. W Ameryce obok Florydy, ogólnie no po Stany Północne, coś takiego. Gdzie ty idziesz? Tu do kamery się pokaż. Do kamery. Tu jest kamera, tu jest kamera. Tu. Nie tam, tu. Okej. Tak się prezentuje. Powymachuję języczkiem trochę. No. I złaź. Czy nie chcesz jeszcze? No, żyje ona na wysokości do 1850 metrów nad poziomem morza. O, czekajcie. Wejdę sobie w taką ściągę. <laughs> Żyje ona około kilkanaście lat, to nie jest określone ile, ale zdarzały się przypadki, że do 20 nawet lat żyły te węże. To jest bardzo popularny wąż dla początkujących, dlatego też, że jest łagodny, nie ma jadu, jak widzicie tylko się wije, a naprawdę jeśli ktoś chce mieć ładnego węża, to ten wąż ma ponad 50 odmian barwnych. Jest to bardzo dużo i jeśli się komuś ta odmiana nie podoba, może sobie wybrać i no po prostu jaką chce. Na pewno coś, każdy znajdzie coś dla siebie. To jest też fajne w tym wężu. To jest chyba odmiana klasyczna, nie wiem, nie znam się na odmianach. Ops. Jak mówiłem wcześniej, czy nie mówiłem, nie pamiętam, zamieniłem się za Chromatopelmę cyaneopubescens L6. Za taką właśnie zbożóweczkę ciekawą. Jeszcze u mnie nie jadła. Nakarmię ją jutro, to możecie się spodziewać następnego filmiku. No i tam Maciek z przekładania jakiegoś tam ptasznika, słyszałem, wrzuci jakiś filmik. Krzysiu nie wiem. Ale mocno ściska, kurde. Jest silna. <laughs> Piszcie, jakbyście chcieli mieć jeszcze odcinki o innych gadach, nie wiem, gekony lamparcie. Za niedługo będę kupował agamę brodatą. To też zobaczymy. O tak. Ogólnie nie mam statywu jeszcze. To jest, aparat cały stoi na skrzynce po właśnie aparacie. Spisuje się.
No tak sznuróweczka, no normalnie choćby do buta. <laughs> Tylko nie polecam stosować, bo może potem pogryźć. No dobra. To chyba tyle by było na tym odcinku. Tak chciałem po prostu ją pokrótce opisać. Czy ją polecam. Ogólnie terrarium dla takiego dorosłego osobnika powinno mieć jakieś wymiary takie 80 na 50 na 40, coś takiego. O! No, złaź, złaź, już ci dam spokój. To jest takie optymalne terrarium do takiej zbożówki. Rośnie ona do tam metra 30 czy coś takiego. Oczywiście zdarzają się też większe osobniki, to jest też zależne, jak się karmi i czym się karmi węża. No. Dobra, już ją wsadzę z powrotem do pojemnika. Tu mi się kurde woda rozlała. Możecie dzisiaj ujrzeć, jak nie jeszcze dwa filmiki, to jeszcze jeden oprócz tego. No i myślę, że będzie ciekawie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A na do widzenia pokażę wam moją... O! Kurde, nie widać. Muszę podejść. Chromatopelmę. Czekajcie. Tak. Fokus ich złapać nie chce. No tak wygląda. Tutaj jest jej terrarium. Z korzeniami, tu ma trochę torfu, piasek. Tu ma jedno gniazdo, tu będzie robić drugie. Tam jest wylinka od lasiadory <laughs> i trochę kurzu. No i tyle. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Możecie właśnie widzieć moją koszulkę. Trzymajcie się, do następnego odcinka z moim udziałem.